Hej, witam Was w dzisiejszym filmiku. Chciałam Wam pokazać, jak zrobić takie brokatowe wzory na paznokciach. Co nam będzie do tego potrzebne? Otóż tak, jakiś lakier bezbarwny może być, top coat, taki brokat w pudełeczku, taśma klejąca i nożyczki. No i oczywiście jakiś lakier pod spód na paznokcie i zabieramy się do pracy. Najpierw przygotowujemy cztery cienkie paseczki, aby zrobić taką kratkę na paznokciu i przyklejamy dwa w tą stronę i dwa w tą. I musimy pamiętać, żeby zostawić sobie taki dłuższy ten pasek, żebyśmy potem mieli jak to oderwać od paznokcia. O, i gotowe. I teraz coś bardzo prostego, po prostu bierzemy kawałek taśmy i przyklejamy w połowie paznokcia. O tak, bo to będzie właśnie o taki wzorek. Teraz znowu bierzemy dwa paski i przyklejamy pod u, tak z ukosa na kolejnym paznokciu. O, tak będziemy mieć takie paseczki. Teraz ma, teraz mamy takie dwa kwadraciki i przyklejamy je o jakby tak rogiem do dołu i te rogi mają się na środku spotkać. O. Już zaraz, o. Tak. I właśnie wyjdzie nam fajnie tak, coś takiego. I teraz ostatni, jeden taki kawałek i tak samo jak poprzedni. Ojejku, jakby wam to... O, tylko taki ten rożek przyklejamy, to trochę w dół. O. I tak, i będzie taki wzorek. No i teraz, kiedy już mamy to wszystko poprzyklejane, to bierzemy nas, nasz bezbarwny lakier. Teraz przygotowujemy nasz lakier i brokat. Malujemy każdy paznokieć właśnie po kolei, już jest pomalowany i wkładamy do brokatu. O! I trzeba zdmuchnąć.
nadmiar. I tak samo każdy po kolei. Kiedy wszystkie paznokcie już tak wyglądają, to czekamy kilka minut, aż lakier wyschnie.
Materiałów budowlanych, pilnowanie terminów i nadzór nad robotnikami.
Ok, teraz jak już wszystko wyschło, to wystarczy tylko oderwać taśmę.
Widzę, że to pan
Brak jasno określonych obowiązków w firmie rodzinnej to tylko zaleta.
Znajdę początek, jest. O. O.
Jest zadanie, trzeba je wykonać.
Teraz
Bratu się nie odmawia?
Bratu czasami można.
tu
Ale jest jeszcze bratowa.
Nie mam pytań. Ludzie zwykle marzą o rodzinnym biznesie.
drugą.
A pan zdecydował się odejść. Dlaczego?
Wie pan, niedługo będę miał czterdziestkę.
Gotowe. No i gotowe. Teraz wystarczy tylko pokryć tym top coatem.